Siemanderko, cześć i czołem ludziska, tutaj Szybek.pl. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić, w jaki sposób rozmnażać NPC. Jest to moim zdaniem niezbyt często spotykany trik, jeśli chodzi o YouTube. Nieprzedstawiony został od dłuższego czasu, jeżeli chyba że się mylę. Ja już szukałem dość długo, no nie powiem, że bardzo długo, ale jakiś czas temu szukałem właśnie filmiku, który by pokazywał, w jaki sposób można rozmnożyć te kanciatogłowe stwory. Niestety takiej informacji nie znalazłem. Szukałem na zagranicznym YouTubie. Tam dopiero cokolwiek udało mi się znaleźć na taki temat. No, polscy YouTuberzy zazwyczaj pokazywali raczej scenki z serduszkami. Tak, z serduszkami, gdzie NPC do siebie się zbliżają. Przytulają się gorąco, lecą serduszka i wyskakuje mały dzieciaczek. No cóż, kto co lubi. Ja wolę pokazać, w jaki sposób je rozmnożyć. O. Dzień dobry, nie przeszkadzamy. Scena miłosna. Tak, oto proszę, kolejny NPC. Dobrze, przejdźmy już do rzeczy. Nie będę opowiadał non-stop to, co tam nie przeżyłem i tak dalej. Tu mamy magiczną księgę, która nam prawdę powie. Więc tak, tutaj w tym moim osiedlu, które zrobiłem na szybko na potrzeby tego filmiku, mam 54 pary drzwi. Z czego 35% tej liczby to będzie liczba naszych NPC. W tym wypadku to wyniesie 18. Jak ktoś chce koniecznie sprawdzić, czy... Ojoj, naklikałem. Czy to jest rzeczywiście prawda to, co tu wyliczyłem? To tak. Normalnie wynik wyjdzie wam 18,9, coś koło tego. No ale nie widzę 18,9 villagera. Nie wiem, to byłby jeden egzemplarz bez ręki. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jakiś niepełnosprawny. No dobra. W każdym bądź razie ta najważniejsza informacja. 35% drzwi, które macie w wiosce, to jest liczba waszych villagerów. I tego należy się trzymać. Jeżeli będziecie mieli takie na przykład osiedle, no to jest chyba najprostsze, co można zrobić. Po prostu jedna ściana to są drzwi.
No to wasze osiedle liczące właśnie te 100 drzwi, to gwarantuje wam liczbę 35 NPC. Oczywiście po pewnym czasie. No i teraz jak wygląda w przekroju, nazwijmy to taki pokój. No, pokój. Wchodzimy i mamy jedną wielką salę. No ale taki pasek, który jest traktowany przez NPC jako domek. No składa się on z ściany, która jest pełnym blokiem. Oczywiście podłoga też musi być jakimś innym blokiem oprócz trawy. Muszą być oczywiście drzwi, no, żelazne odpadają, gdyż NPC ich nie umiem otworzyć. Chyba że płytką naciskową, ale to by było raczej niezbyt mądre posunięcie, bo zombiaczki chyba tylko na to czekają. W każdym bądź razie od bloku, na którym stoją drzwi, widzicie, ten blok jest zajęty, cały, dwa bloki luzu i jakiśkolwiek blok, w moim wypadku to akurat biblioteczka z pochodnią, żeby było jasno w środeczku i przytulnie. I to w sumie cała magia tego, jak je rozmnażać. Po pewnym czasie będzie wam przybywać tych małych karakanów, coraz więcej, coraz liczniejsza gromada będzie, później urosną i się będą tak namnażać, dopóki nie osiągną tych 35%. Wtedy możemy oczywiście rozbudować bardziej wioskę, dodać tych drzwi i tak dalej. Oczywiście można także wydrążyć tunelik w skale i tam powstawiać drzwiczki, tylko nie zapomnijcie tego rozświetlić. No, ale to w sumie tyle, co chciałem wam pokazać. Mam nadzieję, że to się wam przyda. Ja osobiście sam szukałem takiego materiału przez dłuższy czas, niestety nie udało mi się znaleźć, szkoda. Nic, dajcie znać w komentarzach, jeżeli gdziekolwiek zrobiłem jakiś błąd. Mam nadzieję, że go nie zrobiłem. Napiszcie także, co o tym sądzicie, czy to się przydało. I tyle. Żegnam się z wami. Cześć!